Cześć wszystkim, z tej strony... <laughs> Cześć wszystkim, z tej strony Patty, dzisiaj jest ze mną Karol.
Cześć.
I przechodzimy mapkę Maze Survival, która jest stworzona przez Mata osiem osiem osiem. Tak?
Tak. No dzisiaj też będę przeszkadzał trochę Patrycji podczas grania.
Tak. Karol siedzi koło mnie i przedstawi nam teraz kilka zasad, które są dołączone do mapki.
Tak, mamy tutaj jakby cztery główne kategorie zasad i główne zadania to jest przeżyć i ucieknąć, znaleźć wyjście z labiryntu, przejść przez wszystkie pięć labiryntów, znaleźć pięć komór walki, dwa miasta N P C, osiemnaście obszarów poza labiryntami, sześćdziesiąt specjalnych dungeonów, portal do endu, jajka, nasiona i sadzonki, świątynię, mobowe, mobowe więzienie oraz miejsce ostatecznej walki. Dodatkowo są też zadania craftowania, gdzie mamy stworzyć i użyć Enchant Table, Brewing Stand oraz kowadło. Yy, mamy coś takiego także jak zadania podróży, gdzie mamy udać się do Netheru oraz Endu, gdzie mamy zabić smoka. Yy, także mamy zbu-, yy, są zadania farm, gdzie mamy zadanie zbudować, yy, farmę jedzenia, drzew oraz zwierząt. I to są wszystkie zadania, które mamy tutaj stworzyć.
Tak, i są jeszcze trzy zasady, a mianowicie mamy grać na trybie hardcore, czyli innymi słowy na poziomie trudnym, który jest ustawiony. Eee, potem, potem mamy używać checkpointów.
Jeżeli je odnajdziemy, możemy użyć checkpointów oraz nie próbować wydostać się z mapki.
Tak. Tak, nie oszukiwać ogólnie, nie oszukiwać.
Tak, no nie oszukiwać.
Dobra, jedziemy najpierw w prawo, lewo, prosto.
Mm, prawo.
Prawo? Dobra.
No.
Chcę mieć prosto, no ale... <laughs> Dobra, co tu jest?
<laughs> Ja zawsze mam taką zasadę, że jak jestem w labiryncie, trzymam się prawej strony, <laughs> więc to prawej.
Działa?
No zawsze gdzieś się dojdzie.
Dobra. Kompas, jedzonko. Czemu ja mam złe przybliżenie do tego pokoju? Ja się ubiorę już.
Mm.
I kilo, patyki, pochodnie.
A masz jeszcze tam jakieś miksturki, co są?
Miksturki?
Tak, prawie na górze.
Aha. Widzenie w ciemności.
Widzenie się? Ja bym wziął je na wszelki wypadek, może coś będzie potrzebne.
No, a położę tutaj.
Tak się zastanawiam, dlaczego nam są te patyki.
A w piecyku coś mamy przypalić? Na razie nie.
Na razie nie ma.
Um, no i co teraz?
My możemy tutaj wydobywać surowce?
Aha, węgiel.
Można chyba wydobywać surowce, tak można chyba. No, nie, nie było żadnego zakazu, więc chyba można.
Zapomniałam, że tym, że kilofem drewnianym można wydobywać. A co tutaj trzeba potem zrobić? Bo tu nie ma nic do przepalenia.
Możemy wziąć kamień. I wykopać żelazo i przetopić ee, żelazo.
I... Mhm. No faktycznie.
Mamy patyki, więc możemy zrobić narzędzia.
No patrz, nie pomyślałam.
Tutaj ziemię chyba też będziesz mogła rozwalić, to ci spadnie ten węgiel.
Mhm.
Będziesz mogła się też podsadzić wtedy tutaj.
Która to była ziemia?
Ta po lewej, o ta.
Aha, dobra. Coś węgiel.
Możesz zebrać, jak podskoczyłeś.
Może.
No, drewnianą się zbiera? Żelazo?
Aha, nie, no właśnie, to jakby...
Zbiera się czy nie?
Nie.
Zbierzesz kamień i stworzysz kamienny kilof.
Aha, dobra.
Ale może...
Aha, dobra.
Nie jestem właśnie pewien, czy można zebrać tym drewnianym żelazo, więc może lepiej wykopmy kamień.
<laughs> um, wiecie, wiesz co? Ja mam co do tego...
Co?
Aha, dobra. Wydawało mi się, że tak szybko idzie tym e, drewnianym kilofem, to że będzie tutaj ten... Jak to się nazywa? Silverfish?
A, <laughs> no tak.
No właśnie.
Nie. To jeszcze szybciej idzie.
Jeszcze szybciej?
Jeszcze szybciej idzie.
No skoro tak twierdzisz.
Praktycznie to się wykupuje w dwie sekundy, jak nie, jak nie mniej.
Jedno żelazo. Drugie żelazo.
No sobie żelazo zrobimy. Mieczyk pewnie będzie można zrobić.
Miecz. Kilof też. Trzecie żelazo.
Mhm. Już mam na miecz i kill. Nie, no. Już mam na kilof.
Czy ja gdzieś tu mam ziemię? Mam ziemię. Coś mi F P S-y skaczą. Nie, nie.
Jeszcze jedna ziemia?
Okej. Jeszcze gdzieś żelazo jest?
No jest.
Aha, nie.
Węgiel też bym zebrał więcej.
No, weźmiemy, weźmiemy.
Jak, jak dają, to trzeba brać. <laughs> Nie wiadomo, czy później będzie.
<laughs>
Ziemię też rozwal, bo tam mógł się przytrzymać klot. Nie, spadł jednak.
Nie, spadło. A pominąłem coś? Nie.
Chyba nie.
Mi się nie podoba fakt, że tu jest miksturka do widzenia w ciemności.
Niewidzialności.
Tam jest jeszcze węgiel.
No, jeszcze tam na górze jest węgiel. A weź odkręć, jak możesz. A nie, wydawało mi się, że widziałem jeszcze jedno żelazo gdzieś na górze, ale jednak nie ma.
Nie ma. Dobra. Starczy mi jakiś podstawowy?
Chyba tak. Powinno. Mhm.
Starczy.
Chyba, chyba, że tam dalej jeszcze coś, coś jest wyżej, ale chyba nie.
No dobra, to zrobimy sobie te um, narzędzia z żelaza i co potem?
Hmm. Mam kolejne drzwi.
Co?
Nie. Mi się wydaje, że wtedy będzie można się przedostać tam, gdzie jest...
Coś jest.
Yy, tak, że tutaj... A, pajączki.
Pajączki.
Moje ukochane. Strasznie ich nie lubię. Weź spójrz w górę. W prawo trochę. W prawo, w prawo. I w górę. <laughs> Tu jest żelazo.
Patrzę. Aha, dobra.
Dobrze widziałem. Mówiłem, że gdzieś jeszcze je widziałem.
No dobrze, no.
Bo można to przepalić.
Już za chwilę ty będziesz grał, bo tam są pająki.
Aha. To...
I to się może dla mnie źle skończy.
A, a to ja mam się dać skompromitować, tak?
<laughs>
No dobra. Niech i tak będzie.
I tam się zaczyna... W ogóle tutaj gdzieś pisało, nie pamiętam gdzie, na jakimś obrazku, że na tej mapie jest tysiąc trzysta spawnerów potworów.
Kolejny spawner. tysiąc trzysta czy tysiąc sześćset nawet, ale no to mm, dosyć sporo.
Tak?
Ale spawnery możemy rozwalać?
Masakra.
Bo nie wiem nawet.
E, można. No, no jak są widoczne, to chyba możesz się rozwalić, nie?
No może.
I tu w ogóle gdzieś było zadanie, czy to się przepaliło? Dobra, co mogę zrobić z trzech? Najpierw może mieczyk zrobimy, co?
Mhm, mieczyk jeden.
Myślę, że to będzie najlepsze. Miecz. Ciekawa jestem, czy tu giną itemy, jak zginiesz.
A, to teraz zauważyłem, że ten na jeden sześć pokazuje ten, obrażenia od razu.
Gdzie?
Weź na miecz. To od razu pokazuje ile ma ataku.
O!
Zapomniałem o tym, że to jest na tej wersji.
Ja w ogóle nie wiedziałam, że się
<laughs> Nie no, ja czytam te najnowsze teto, więc na bieżąco trochę jestem, ale skleroza czasem dopada, co nie?
Czasami.
Mhm.
Kilo?
Tak, zrobimy sobie kilof, mieczyk, co jeszcze można zrobić z żelaza?
Motyka?
<laughs> No tak, no, na pewno nam się przyda, tak, tak.
<laughs> Tak, ale też tak sądzę. Łopaty.
Mm, a po co teraz łopatę?
<laughs> Nie wiem.
Robimy? Czy może nie marnujemy na razie?
Może zbroję, coś ze zbroi.
Może na razie przetopimy i zostawimy.
Okej. Okay. Nie trzeba... Jak, jak ja mam to otworzyć?
No rozwalimy te klocki.
A nie ma tu może tylko, nie wiem, gdzieś pistonu czy czegoś, żeby położyć przycisk i... To się otwiera?
No raczej nie wiem, nic nie pisał, więc raczej wątpię, że tak coś było.
Ich tu jest coraz więcej!
No tam jest spawner.
A czy to nie są te jaskiniowe? Te, które...
No to są te jaskiniowe. Właśnie dlatego mówię, czy to ja mam się <laughs> skompromitować przed widzami?
<laughs> Tak, to ty się masz skompromitować.
Hmm. Super.
Albo oszukamy i się przekopiemy na, na drugą stronę. <laughs> Jeszcze jedna?
Dobre rozwiązanie. Że pajączki potrafią przez jeden klocek się przedostać.
Tak?
Mhm. Ten jaskiniowe tak, bo one są trochę mniejsze.
O nie! E, siekierka.
No w sumie można.
No. Tak?
Co? Ty grasz? Ja?
Ty.
To ja będę musiał trochę jak ekwipunek sobie pewnie. <laughs>
Tak, Karol ma takie swoje zasady, jeśli o ekwipunek chodzi.
Tak.
Mhm. Mieczek zawsze na pierwszym miejscu, potem kilof, chyba że mam łuk. O i mniej więcej taka kolejność może już być. Dam jeszcze jedzonko jedno na wszelki wypadek. Chlebek. Coś mi się wydaje, że to nie będzie dobre.
Jeszcze przy naszej ilości F P S-ów. Życzę powodzenia.
Hmm.
Ojej.
Szkoda, że nie mam mleka. Oj, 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 tam to jest coraz więcej. <laughs> Zaraz zginę.
No, zginiesz. Zginiesz. Ciekawe, czy itemy się...
Oj, oj, oj.
Ojoj.
Mówiłem, że się skompromituję.
<laughs> O nie, nie było checkpointu.
To chyba niedaleko, bo to dojdziemy.
No było zaraz obok, ale kurczę, mogli wstawić tam checkpoint, że jak się zginie...
Tak. Mm, mieliśmy łóżko.
O Boże, sieroty.
<laughs> No tak, oj, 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 mały spadek.
<laughs> Ojej, lagi, no tak to jest w netherze. Netherze. Czemu przez ty mówię? Nether. Może tu postaw całe łóżko, co?
Na razie nie mam.
Aha.
Będę musiał zabić te...
O.
tego pająka z ręki.
<laughs> Czemu mam wrażenie, że nam się to nie uda?
Gdzie ten pająk? Uuu. O, a wiem, że to...
Eee.
Nie, chciałem zrobić strzał, ale co mi z tych strzał, jeżeli nie będę mnie...
Zginiesz.
Nie, trucizna nie zabija.
Nie?
Nie. Ale się rozrzuciły te wszystkie te itemki.
No.
Dobra, czekamy na regenerację.
A może najpierw połóż to łóżko, żeby od razu już...
Tak, tak. Ale teraz tam nie wyjdę.
A tu połóż.
Okej, tylko ciekawe, czy jest noc.
Jak nie ma, to się ustawi. Jest.
Jest. Nie, potworki tak nie znikają po nocy, więc to nie ma żadnej różnicy. A muszę zjeść chlebek, bo trucizna mi zabrała trochę tego żarcia. Gdzie jest miecz? Coś mi się wydaje, że...
Znowu masz bałagan. <laughs>
Oj tam. <laughs> Już sobie dam radę. Zjadłem już połowę naszego jedzenia.
Głodomór.
No. Hmm, hmm.
<laughs>
Ho, ho, ho. <laughs>
Zrobiłeś usta takie, jak te babcie zawsze robią w filmach, takie o, ho, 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 ho. <laughs> Taki dziubek zrobiłeś.
Idź mi stąd.
<laughs>
Naj... Według mnie te, te pająki to najgorszy mob w całej grze.
No. A mi się wydawało, że jak ja grałam na, na tym, na serwerze, to one nie wstrzykiwały jadu.
Może był inny poziom, bo na poziomie łatwym chyba nie wstrzykują, już tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien.
Tak?
Znów muszę zjeść.
Jaki jest serwer na free build wgrany? Jaki jest poziom?
Hard. Tam dają na pewno, bowiem, bo... A nie, miał być hard, ale był normal, bo...
Na, na free build?
Tak, tak miał być hard, ale jest normal, jak dobrze pamiętam.
Bo właśnie na free buildzie jak grałam, to, um, to się pojawiło ten... To ono nie wstrzykiwało mi jadu. A znalazłam w tych kilka spawnerów w jaskiniach.
Możliwe, bo na niższych poziomach nie wstrzykują.
Czemu to nie podajesz? Aha, życie.
Bo czekam, aż mi się załaduje życie. Troszkę, patrzę, powoli się ładuje.
O, jak długo, no hard w końcu.
No strasznie długo. A mam jeszcze osiem, dziewięć jabłek. No, to nawet nie wiedziałem. Przecież może ja odłożę te itemki, żeby mieć tylko najpotrzebniejsze, te skrzynki, co? Na razie. Żeby potem jak mnie znowu zabiją, no i się wrócę.
Ale co ci to da? I tak nie masz nic takiego, co może.
A nie, chodzi o to, żeby mi się potem nie musiał ich zbierać. Po prostu jak... Jak, jak zabiję ten, to wezmę, żeby po prostu nie ten... Ojeju!
Jejku! Wiesz, że już po tobie?
Wiem.
<laughs>
Jezu.
Teraz się tam musisz, kurczę. <laughs>
Tych pająków to jest coraz więcej.
No co ty? Nie dostaniemy się tam, nie ma szans.
Ja to wygram.
O, oczywiście, że wygrasz.
<laughs> Powoli ich pozabiję.
Zwłaszcza, że one są coraz bliżej naszego łóżka. <laughs>
No, nie będę musiał do nich podbiegać. Same przyjdą.
Aha, ty to się w ten sposób wykończysz, że tam pięścią raz, pięścią dwa.
<laughs> O Jezu. Mm.
No ja nie wiem, czy to ci wyjdzie. <laughs>
Też mam coraz większe obawy.
No nie.
Boże, ja nawet nie mogę go zabić. Coś mi chyba nie wyjdzie. <laughs> Chciałem dobiec do mieczyka, ale się nie udało. Schowajcie się. Schowajcie się.
Jasne, na pewno się schowają. Biegnie. Przeskocz go, przeskocz go, przeskocz go. O, wow.
Zabiłem go, zabiłem go.
Jeden hit. <laughs> Siekierką nawet go dawaj, ale po prostu żebyś go uderzył.
W sumie jak nie ma się miecza, to najlepiej uderzyć siekierką, bo zadaje najwięcej obrażeń po mieczu.
Tak?
Mhm.
A nie kilo?
Nie, siekiera. No to... Aj, ale jeden tylko został.
No.
Siekiera. Jest kolejność, to jest chyba właśnie miecz, yy, yy, siekiera i kilof na łopatę.
Tam jest jeszcze jeden.
Widzę, widzę, widzę.
Tam jest jeszcze kilka.
Nich jeszcze wiele będzie.
No.
Właśnie po to nie brałem itemów, odłożyłem tam, żeby nie mieć ich tak porozwalanych wszędzie, wiesz?
Mhm.
A ty dziadu.
Giniesz.
A ty dziadu.
Luz.
Kilofa nie mam. Gdzie jest kilof?
<laughs> Tam leżę.
Kilof. Mm.
<laughs>
A już było tak ładnie.
I siekierką.
I obuchem. I obuchem.
Czym?
Obuchem.
Co to za buch?
Ale to siekiery.
Mhm.
No nie, nie trafię go. Jest.
Wow. No nie, nie, <laughs> nie dojdziemy tam.
Hmm. A gdzie jest reszta tych ubranek? Żeby nam nie poznikało. Jeszcze gdzieś budki powinny być.
Weź się przejdź tutaj.
No teraz wyjdą.
Budków już chyba nie ma. Tam są budki.
Są. Widziałem. Muszę zjeść coś znowu. Kurczak.
No nie jest wszystko.
Jeżeli nie zginę. Już lepiej było zginąć chyba.
Nie było tam tych pająków.
Jeden był.
Tak?
Czy dwa.
Mhm.
Hmm, coś tam mi się wydaje, że to jeszcze nam trochę, że to nam zajmie więcej odcinków niż...
No.
Skąd on się wziął?
O nie. <laughs> Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. A mogę cię trochę porozpraszać?
Nie, dziękuję. I tak mi nieźle idzie, wiesz?
<laughs> Cztery. No nie wierzę po prostu, w to nie wierzę.
Spróbuję ich wabić pojedynczo. Boże, ale lamię.
A może mm, zrobić sobie ten kamienny kilof, położyć, wziąć go, zebrać trochę kamienia, zrobić kilka mieczy tych kamiennych i potem, że jak do skrzyni będziemy podchodzić, za każdym razem będziemy mie- mieć miecz.
O, ale... No tak.
Hmm?
Można, można spróbować. Chociaż, chociaż coś takiego. Hmm, hmm. Widzisz, to też ma atak plus trzy.
Dystansie. Mhm. Dystans
Znaczy, no to nie da się wyjść, więc się nie da oszukać, żeby uciec gdzieś.
No. No nie da się. A miałam taki dobry plan, kurczę.
No tak. <laughs>
<laughs> Dobra, mamy na pięć mieczy.
Gdzie Patrycja by tylko oszukiwała.
Wcale nie. Nie słuchajcie go.
A jak będą kiki, to nam potrzebne do czegoś?
No chyba aż tyle ich nie wykorzystamy. Zrób przynajmniej trochę tych mieczy. Ale odłóż je do skrzyni.
Chwilę też odłożę, może się jeszcze przyda.
No.
Znów się życie nie regeneruje, ale mi się wydaje...
A gdzie są itemki? Aha, leżą, dobra.
Leży. Znów mi się życie nie regeneruje, ale wydaje mi się, że lepiej się zdarzy.
Patrz, nie ugryź się ani razu.
No. Ale fajny jestem, co?
<laughs> No.
<laughs> Tu jest więcej tego!
Dobra, już dwa są za nami.
Co?
Już dwa są za nami.
No.
Hmm, chwilkę, to zbieram itemki, żeby mi poznikały.
Zjedz coś.
Nie wiem, czy nie lepiej zginąć. <laughs> No, wezmę jabłka, bo jabłka...
Nie, zjedz coś.
A gdzie są jabłka właśnie?
Skrzynia?
Tak. Dołożę rybę, bo ryba daje więcej. Wezmę...
Ale my tu potem nie wrócimy.
Ale ten... Wziąć wszystko? Mówisz?
Mi się wydaje, że my tu nie wrócimy potem.
Chciałem zabić tylko te pajączki i potem dopiero wrócić się po to, wiesz?
Dobra.
No dobra, wezmę już wszystko. Nie łóżko.
Dobra, nie, weź, weź jedno łóżko, jedno, weź jeden, jedną potkę.
Hmm.
E, możesz wziąć jeden bewsztyk.
Może jednak wezmę wszystko?
Mówisz? A jak zginiesz tam w środku?
Nie, mieczy nie muszę brać. Dobra. No to będziemy męczyć się.
Żeby nie było, że nie mówiłam. <laughs> Będzie na ciebie.
A coś mówiłaś?
<clears throat> W ogóle ile to jest labiryntów? Pięć czy, czy tylko trzy?
Pisze, że jest pięć labiryntów. Były trzy wyjścia, ale może te, te trzy wyjścia są dopiero do pierwszych... To jest pierwszy labirynt.
O, nawet nie mów. <laughs>
Czyli żelazo, to stąd jeszcze wziąć. Brać wszystko, czy zostawić to?
Nie, że zostaw. Mieczyki zostaw.
Płotki tak, kilof tak. Kamienia wezmę trochę uzbieram, może co?
Okej.
Może się do czegoś przyda.
Ile go masz?
Piask też wezmę, bo może się...
Ziemi.
Ziemi. O, ziemi, tak. Może się potem przyda do naprawiania.
Jak się gra bez lagów?
Fajniej.
<laughs> Może nie jest tak płynnie, jak normalnie powinno być, ale jest okej.
Fajniej. No ale jeżeli w porównaniu do mojego komputera, bo tak, no ja mam <laughs> jednak trochę kiepski komputer i u mnie trochę lagów jest. Mam dziewięć ziemi, to zbieram jeszcze tam jedno, bo równo dziesięć.
<laughs>
Tam jest nietoper.
Jak nie toperz.
Co jest to zielone? Slime?
E, to jest wełna.
Skąd te zombiaki się biorą?
Nie wiem, gdzieś na spawnie jest.
Nie widzę go właśnie.
Tu jest...
Nie jest.
A, dobrze, że zombiaki nie dają tyle obrażeń.
Pająki dają tyle samo, nawet mniej obrażeń, ale po prostu ten.
Skrzynia, skrzynia, skrzynia.
Nie widzę.
E, pan Ocelot.
Spawn ocelot.
Nie ma jakiegoś zadania takiego?
Hmm, było. Znajdź jajka, nasionka i sadzonki, ale tylko nie wiadomo ile tych jajek, ale oznaczam od razu?
Dobra, jajka mamy. To ja sobie zaznaczę tutaj, że znaleźliśmy dwa jajka ocelotów.
Nie wiem. Mi się wydawało, że to mają być jajka te ogólnie.
Jakie?
Yy, zwykłe jajka kur. Więc mi się mieczyk skończy.
Nie wiem, ale zaznaczę sobie dwa jajka ocelot.
A, muszę zjeść znowu.
Dwa razy ocelot. Dobra.
Muszę zjeść. To był kolejny spawner.
Tak?
Mhm. Wybierać węgiel?
Zbieraj.
Gdzie był spawner? Bo nie patrzyłam.
Tu są, w tym miejscu.
Aha. Aha, bo to, a co było w skrzyni?
No jeszcze nie otwieram.
Mhm.
Najpierw chcę zebrać węgiel.
Okej.
Znaczy tutaj ktoś ładnie się napracował nad tą mapką i ją zabezpieczył, że to nie jest taka mapka, że...
No. Oszukać nie oszukasz.
No, no, oszukać zawsze się uczył, to wystarczy włączyć creative.
Dobra, włączę sobie game mode, no ale... <laughs> Wszystko?
Tak, chyba tak, to nic nie ma.
Nie.
Nie ma. Co tu mamy?
E, ziemniaki.
Ziemniaki. Yy, nie ma.
Um.
Nasionka i sadzonki, no to ziemniak nie wiem, czy to może czegoś zrobić. Kolejny spawner. Uuu.
Uuu.
Nie silverfishe, nie lubię tego dziadostwa. A tam dalej też jest wszystko. Ojej.
Możesz za, za ten, zamknij to ziemią.
Tutaj to?
To, tutaj. No, no.
Nie.
Zamknij ziemią i rozwal najpierw to tutaj, po prawej stronie.
Tak, tak, dobrze, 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 dobrze myślisz. Mhm. To się zamknie. Znów muszę zjeść jabłko.
Co to jest?
Czy wydaje, czy ten pająk ma tylko oczy?
Co, co to, ale... To jest pająk? Um. <laughs>
Tamten chyba miał jakąś zbugowaną grafikę po prostu.
No, chyba tak. Skocz tam po prostu.
Mhm. Na pewno.
No skocz tam.
Za dużo tego.
Co to są tylko zombiaczki?
I pająki i szkielety.
Tak? Aha, szkielety jeszcze.
Szkieletów się najgorzej boję, że nie będę mógł do nich podejść. Chcę zrobić tak teraz. Gdzieś tam jest pająk ten.
Mhm. Ale ty masz fajnie, masz ten mieczyk na pierwszej pozycji i roz-, po prostu wklikasz sobie jedynkę i ten. Ja w ogóle nie potrafię się obsługiwać cyferkami przy graniu.
Mhm.
Jak gram w Lola i mam potków używać, to mogę...
Co? O, zbugowana grafika.
Zbugował się. Ale przynajmniej to są normalne pająki, a nie te...
Mhm.
Nie te te. I po spawnerze.
A tu pająki, te szkielety to był tylko jeden zrobiony chyba, jak widziałem.
No. Chyba tak.
Mhm. Węgiel?
No, tutaj.
Się boję, że coś za tym węglem będzie. Bo tak dużo go.
No, faktycznie taka ściana jest zrobiona z niego, może coś być. Wither boss.
<laughs> No tak.
<laughs>
No Wither to by się do nas przedostał przez tę ścianę.
No, w sumie racja.
Jak może niektórzy już zauważyli, ja ciągle gram na shifcie.
Tak?
No tak.
Aha, teraz zauważyłam.
Yy, to jest tak z przyzwyczajenia, bo jak kiedyś grałem na serwer... Kiedyś jak wchodziły te serwery hardcore, to ja w nich grałem na po roku. Yy, to więc takie przyzwyczajenie, że jak się gdzieś chodziło, to zawsze na shifcie, żeby znikąd nie spać, żeby nie ten. Yy, o, sezon...
Mamy nasionka i sadzonki.
No mi się wydaje, że tego nie trzeba odznaczyć, bo to mi się wydaje jeszcze inne sezonki.
Ale skreśliłam tylko na... Aha, w ten sposób.
Ale będą inne sezonki, inne nasionka jeszcze pewnie.
Mhm.
Ja tak mam takie przyzwyczajenie, ponieważ jak gra się na tych hardkorach, tam jest zombie z mieczem?
Super. Tego oczekiwałem. Yy, po prostu wtedy się robi wszystko, żeby nie spaść, nie zginąć, bo żeby potem nie czekać kilku dni, aż się znowu zacznie grać. No na taki level sobie nabiliśmy.
Patrz, jak ten, jak długo nie giniemy.
Mhm. O, nawet jest zombie villager.
O, villager. Ja kiedyś nie wiedziałam, że weszły te villagery i tak sobie gram na A trzy chyba i tak patrzę, idzie do mnie zombie. A spoko, odwracam się, villager, takie what the fuck, villager. O, złoto.
Złoto. Bo się cofnąłem.
Mhm. Chyba będziemy kończyć.
Tak?
No.
Jeśli wracam do tego, do... A tu skąd ty się wziąłeś?
Dlaczego się wracasz?
Eee, chcę zarobić sobie mieczyki żelazne. Bo już ten mi się zaraz kończy. Robię sobie z...
Aha, weź, może weź pozbieraj drewno i dorobimy sobie z tego.
Ale można, tak?
A nie pisało nic, żeby nie. Przecież nie będziemy się za każdym razem wracać do tego, do craftboxa.
No dobra. Mhm. No tak.
Nie masz siekierki?
Mam.
<laughs>
No co się czepiasz?
No ja się nie czepiam, tylko się pytam, no.
Słyszycie, ona ciągle na mnie krzyczy. Ciągle.
Ja na ciebie nie <laughs> krzyczę.
<laughs>
A kto dzisiaj na mnie krzyczał? Kto dzisiaj na mnie krzyczał, co?
Raz się zdarzyło i już wielkie ale.
No nie. Grrr. <laughs>
Widzicie, jakie są dziewczyny? Widzicie, jakie są dziewczyny?
No, dobra. Dobrze.
<laughs>
Okej.
Niezwykle. A nie, pająk się zwykle nie przedostanie. Ale to jest jaskiniowy.
Przedostanie się.
I silverfish.
Silverfish. <laughs> Zaraz zginiesz chwilę. Nie chcę cię martwić, jak skończy ci się miecz.
Kilof mi się... Silverfish tu jest. No nie.
Chyba zginiesz. Dużo silverfishy. O, jak mi przykro.
Hmm.
<laughs>
To może po prostu... Spró- <laughs> Dzięki.
Mieczyk sobie weź.
Spróbuję odzyskać te itemki i wtedy jakoś zabezpieczyć i skończymy, co?
Skończymy. No, może tak.
Bo nie już chyba mi się wydaje, że już trochę trwa jednak ten odcinek, no.
No.
Głupi silverfish. No te cztery deski się wziął tam.
Jakie, jakie cztery deski?
No mam cztery deski.
Aha.
Może nie zrobimy jednak tego crafting table.
Mogło się coś ściąć.
Ziemia. Gdzie jest silverfish?
Deskami zabezpiecz.
Nie, deska jest moja. <laughs>
Okej.
Na to będziemy się żegnali na tle naszych wiernych yy, przyjaciół.
Dobra. Tak. Haha.
Właśnie tam są. <laughs>
<laughs> Czy tam nie leży coś? Ja...
Miecz. Miecz leży.
Aha.
Pewnie wypadł z zombiaka jednego.
No, pewnie tak. No, to kończymy.
No tak. Tak.
Nawet udało nam się... Level zniknął!
No tak.
O nie! <laughs> Co?
Jak widzisz to? Tam widzisz to? Jeszcze byśmy mieli dużo większy level.
<laughs> Dobra, kończymy i widzimy się w drugim odcinku.
<laughs> Także cześć!
Pa, pa!